Dzień dobry Państwu ze studia Bolec.Info. Kazimierz Marczewski, witam bardzo serdecznie naszego gościa, którym jest dyrektor, mówmy tak popularnie, Szpitala Powiatowego w Bolesławcu, pan Kamil Barczyk.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Słyszałem, że szpital zmieni nazwę.
Przede wszystkim nadajemy imię świętego Łukasza szpitalowi. Dlatego też szpital automatycznie zmieni nazwę na Szpital Świętego Łukasza w Bolesławcu i ta uroczystość będzie miała miejsce 7 kwietnia. Jest to data wyjątkowa, bo w tym dniu obchodzimy święto służby zdrowia, ochrony zdrowia, a patron święty Łukasz to jest właśnie patron ochrony zdrowia.
Ja rozumiem, ale to nie jest porównanie do byłego ministra zdrowia Łukasza Szumowskiego?
Zbieżność imion. Święty Łukasz to jest nawiązanie do świętego Łukasza Ewangelisty, lekarza, patrona medyków, patrona właśnie służby zdrowia, ale też nawiązanie do tych najlepszych szpitali.
Panie dyrektorze, nikomu nie trzeba udowadniać, że najważniejszą wartością w życiu człowieka jest zdrowie, prawda? Nasz szpital 2 lata walczył z epidemią COVID-u. I co, w ciągu jednego miesiąca epidemia znikła?
Tak naprawdę już od lutego obserwujemy znaczący spadek tych pacjentów zakażonych koronawirusem. Ilość hospitalizacji również jest obliczalnie inna, zupełnie inna niż to, co było przez ostatnie 2 lata. Jak zaczęliśmy obserwować ilość pacjentów, którzy są hospitalizowani u nas, jacy są to pacjenci, okazało się, że pierwszą przyczyną to nie był COVID, ale wielochorobowość tych pacjentów. Dlatego automatycznie jest zmiana strategii w podejściu do pandemii COVID-19. Tych strategii było wiele przez cały okres pandemii. No i teraz próbujemy ten nowy model, gdzie każdy szpital, każdy podmiot leczniczy radzi sobie z takim pacjentem samodzielnie.
Pandemia, epidemia spowodowała, że szpital powiatowy w Bolesławcu, zarząd tego szpitala stał się sławny na całą Polskę.
Miło mi to słyszeć, że jesteśmy sławni i rozpoznawalni. Bardzo jest to duża wartość na pewno dla naszego szpitala, dla naszych mieszkańców również, że nasz region jest w taki sposób promowany. Myślę, że to w bardzo dobrym stopniu odbiło się właśnie na przede wszystkim jakości leczenia i dostępności do tego szpitala, bo cały czas się rozwijamy, rozbudowujemy, zatrudniamy nowych pracowników, nowa kadra medyczna jest jej coraz więcej, a jest dużo prościej jest zarządzać szpitalem, który ma pewne uznanie.
Jasne. Panie dyrektorze, ile zyskaliśmy jako powiat, jako samorząd tutaj lokalny na tej pandemii? No, przepraszam za takie pytanie, ale szpital przeprowadził szereg bardzo drogich inwestycji. Jak to pan ocenia?
Uważam, że dobrze wykorzystaliśmy przede wszystkim szansę, ale mówię tutaj wszyscy, bo tutaj było bardzo duże współdziałanie i samorządu, pana starosty, pana prezydenta, wszystkich włodarzy gmin, Urzędu Marszałkowskiego, pana wojewody, jak i również Ministerstwa Zdrowia. Tutaj była współpraca szeroka i dzięki temu zyskaliśmy bardzo dużo, bardzo dużo inwestycji pozyskaliśmy, bardzo dużo środków inwestycyjnych na pomnożenie właśnie działalności naszego szpitala. Bardzo dużo oddziałów mamy w planie otworzyć, mamy bardzo dużo jednostek organizacyjnych, które właśnie się otwierają. Dlatego no tutaj ten okres 2 lat uważam, że jest dobrze wykorzystany, tak aby finalnie mieszkańcy powiatu bolesławieckiego mieli znakomity dostęp do szpitala i to się liczy, bo otwieramy nowe oddziały, nowe komórki organizacyjne, zatrudniamy nowy personel medyczny, co widać cały czas i myślę, że jest to bardzo mocno doceniane.
Czyli ta misja szpitala, która była od dawna tutaj już, że dzień po dniu bliżej pacjenta, pomału się sprawdza.
To prawda, dzień po dniu sprawdza się hasło, ale tutaj ukierunkowujemy się głównie właśnie na rzecz pracy, na rzecz pacjenta, na poprawę jego jakości leczenia i to wszystko jest prawda.
Teraz trudniejsze pytanie. W ciągu tych 2 lat epidemii ile osób zmarło w bolesławieckim szpitalu na COVID czy na COVID ze współistniejącymi chorobami? Czy pan jest w stanie ocenić to?
Na pewno jest to duża liczba, jest to za duża liczba, żeby mówić tutaj, to jest tak naprawdę dramat każdej indywidualnej osoby. To były tragiczne sytuacje dla tych rodzin, to jak w którejś fali całe rodziny umierały. I to To wszystkimi wstrząsnęło. Jak teraz o tym mówię, to mnie przechodzą dreszcze, jak sobie pomyślę o tej historii, jaka była, o tych tragediach ludzkich, o tym, jak ten personel medyczny musiał się odnaleźć w tej sytuacji, bo to była wojna. To była wojna, gdzie każdy musiał sobie z tym samodzielnie na swój sposób poradzić. Bardzo były to smutne chwile, kiedy musieliśmy często młode osoby po prostu żegnać.
Jasne. Jak to pytam, bo tego nie wiem, nie? Jak pracownicy, jak służby medyczne przeżyły tą traumę wielką?
To były wzloty i upadki. Były chwile podniosłe i były przeolbrzymie chwile smutku. Cały czas starałem się wspierać ten personel, podtrzymywać ich na duchu, żeby po prostu nie przestali walczyć, żeby zajęli się pacjentami z całych sił najlepiej jak tylko potrafią. Praca po godzinach, mnóstwo osób zostawało po prostu po godzinach w pracy i pracowało dobami całymi, bo taka była potrzeba chwili. W najbrutalniejszym momencie mieliśmy 40 osób pod respiratorem. To jest w tej chwili dla mnie nie do wyobrażenia, jaki status w pewnym momencie osiągaliśmy, jakim byliśmy szpitalem i to był szpital naprawdę wyjątkowy w skali Polski, ale dzięki temu przeżyliśmy tą szkołę. Niestety bardzo wiele osób zmarło, ale wychodzimy, uważam, z tego silniejsi. Personel medyczny bardzo dużo się też również nowych rzeczy nauczył, co jest bardzo ważne i nabył wiele umiejętności, które właśnie teraz możemy doskonale wykorzystywać na szeroką skalę.
Jasne. Czy też personel też chorował na COVID? Na początku przynajmniej, jak pamiętam, i to był ten olbrzymi problem dla szpitala, tak?
Druga fala, październik 2020, to przeolbrzymie zakażenia wszystkich pracowników ochrony zdrowia. 3 miesiące, październik, listopad i grudzień, walczyliśmy właśnie z falą zakażeń właśnie wśród pracowników ochrony zdrowia. Wyeliminowane całe zespoły. Na szczęście nikt z personelu medycznego nie zmarł. To jest bardzo ważne było dla mnie, żeby nawet jeżeli taka osoba była hospitalizowana, to wróciła raczej do zawodu wykonywanego i z całym już tutaj ze zdwojoną siłą pracowała na rzecz pacjentów. Mnóstwo medyków, mnóstwo pielęgniarek, lekarzy, salowych, diagnostów, innych pracowników ochrony zdrowia zmarło i są to bardzo duże liczby w Polsce.
W Polsce. Mhm. Panie dyrektorze, w trakcie tej pandemii szpital Inwestował. Nie? I to jest najbardziej ciekawa sprawa, którą należy pokazywać wszystkim. Nie? Błyskawicznie zbudowaliście szpital modułowy, ale nie tylko. Inwestowaliście i w obiekty, w infrastrukturę szpitala, jak również w diagnostykę, co się tylko dało.
No, strategia już została określona tak naprawdę przed pandemią. Czy mamy pandemię, czy mamy czasy bez pandemii, strategia leczenia pacjentów jest dalej taka sama, czyli doskonały dostęp do profilaktyki, do diagnostyki, która musi być naprawdę bardzo wysokiej jakości. Jeżeli ta diagnostyka jest wysokiej jakości, możemy odpowiednio stawiać diagnozy i możemy leczyć. Dlatego te wszystkie inwestycje na każdym etapie, również inwestycje w oddziały, bo przecież oddziały krok po kroku, piętro po piętrze są modernizowane, co jest bardzo ważne, żeby poprawić przede wszystkim bezpieczeństwo pacjentów, no bo przecież teraz zwracamy szczególną uwagę, żeby były odpowiednie strefy, żeby były pomieszczenia wentylowane, żeby odpowiedni porządek utrzymywać, żeby dezynfekować, żeby maksymalnie zabezpieczyć pacjentów, żeby nie wyszli z naszego szpitala zakażeni. Dlatego też konieczne są te modernizacje i inwestycje. Dzięki temu systematycznie no, możemy mówić o takim poprawie jednak jakości leczenia w naszym szpitalu.
Proszę powiedzieć, jakie teraz inwestycje są na bieżąco realizowane, żeby nasi widzowie zorientowali się, bo wjeżdża się na teren szpitala i dalej jak gdyby w każdym kierunku, gdzie pojedziemy, to są jakieś inwestycje. Nie wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Postaram się sobie to jakoś w głowie uporządkować, bo faktycznie tych inwestycji jest dużo. Mamy przede wszystkim dostosowanie takiego szpitala i poprawy komunikacji wewnętrznej, czyli budowy łączników oraz budowy nowej przychodni, która znajduje się na parterze budynku pediatrycznego. To ułatwi nam komunikację wewnątrzszpitalną. Mamy budowę windy w budynku administracyjnym. Mamy rozbudowę laboratorium o kolejne pomieszczenia. Przypomnę, że laboratorium bardzo mocno nam się rozszerzyło i obsługujemy naszym zasięgiem działania laboratorium ponad połowę województwa dolnośląskiego. Dlatego też potrzebujemy dużo miejsca, aby wykonywać wszystkie próby badania w tym jednym miejscu. Kolejna rzecz, no tutaj przełomowa, to rozbudowa szpitalnego oddziału ratunkowego. No tutaj musimy dostosować się do przede wszystkim rozporządzeń ministra zdrowia, które określają, jak ma funkcjonować i jak ma wyglądać szpitalny oddział ratunkowy, żeby spełnił wszystkie kryteria. W tej chwili przyjmujemy około 40-50 pacjentów dobowo. Jest to dużo i ci pacjenci potrzebują odpowiedniego miejsca, odpowiedniej ilości łóżek, dlatego też rozbudowujemy szpitalny oddział ratunkowy o kolejne sale o 300 metrów kwadratowych. Idąc wyżej, teraz mamy ogłoszone postępowanie przetargowe na modernizację stacji dializ oraz na remont, modernizację oddziału wewnętrznego, tak aby miał dodatkowe 50 łóżek. Kolejny etap to modernizacja oddziału ortopedii, która już była zrealizowana w 2021 roku, ale teraz już pięknie funkcjonuje i służy pacjentom. Kolejna inwestycja, blok operacyjny z rozbudową na 3 sale operacyjne, bardzo nowoczesne, zgodnie ze wszystkimi wymogami, plus 9-stanowiskowy oddział intensywnej terapii. Mało tego, teraz jesteśmy w procesie przygotowania dokumentacji projektowej na rozbudowę oddziału intensywnej terapii o kolejne 7 stanowisk i utworzenie kolejnych sal zabiegowych w ilości 2 sztuk. Idziemy dalej. Oddział modułowy. Wszystkie oprócz tego oddziału modułowego zrealizowaliśmy szereg inwestycji, których nie widać, bo wymieniliśmy praktycznie już wszystkie instalacje sieci elektrycznej, sieci ciepłowniczej, sieci sanitarnej, również rozbudowując systemy wentylacyjne oraz klimatyzacyjne. Te inwestycje są wielomilionowe. Jesteśmy już na etapie również ukończenia kuchni szpitalnej oraz pralni szpitalnej. Także od maja rusza już kuchnia szpitalna i pacjenci będą mogli korzystać właśnie z tej kuchni. Mało tego, również ta kuchnia będzie wydawała posiłki na zewnątrz, czyli każdy pacjent będzie mógł sobie zaopatrzyć się również w kuchni, jak i również osoba odwiedzająca, no bo mam nadzieję, że przyjdzie już taki czas, że pacjenci będą mogli być odwiedzani.
Mhm. To właśnie chciałem o to zapytać, czy były takie szerokie inwestycje, czyżby pan przewidywał kolejną epidemię?
Przede wszystkim przewiduje problemy i potrzeby zdrowotne w przyszłości. Niestety mamy do czynienia ze starzejącym się społeczeństwem. Niestety mamy wiele różnych schorzeń, mamy różnych nowych schorzeń i to, jakim jesteśmy szpitalem, będzie wymagało właśnie rozbudowy ilości sal operacyjnych, ilości łóżek szpitalnych i teraz musimy być na to przygotowani, bo również mamy przeolbrzymi deficyt zdrowotnych po tych okresie 2 lat pandemii.
Czy...
Mówię to ogólnym.
Tak.
Również status szpitala w Bolesławcu, no należy to podkreślić, to w tym momencie nie jest tylko szpital powiatowy. Szpital działa już na dużo szerszą skalę i pacjenci trafiają do nas praktycznie z całego województwa, jak i również z województwa lubuskiego.
No tak, ale to byli pacjenci covidowi, nie? Ale teraz pacjenci ci, no nie, nazwijmy normalni, przepraszam za takie kolokwialne, nie zakażeni, tak właśnie, bo nie mogłem.
Pacjenci niezakażeni również do nas trafiają i to jest codzienność, że pacjenci trafiają nas z całego regionu.
I też z całego regionu, tak? Mhm.
Słyszą o tym, jak funkcjonuje oddział ortopedii, jak funkcjonuje oddział chirurgii. Pacjenci sami do nas się zgłaszają, jednocześnie oczywiście nie zagrażając dostępności dla pacjentów tutaj lokalnych. Mieszkańcy powiatu bolesławieckiego mają zawsze u nas pierwszeństwo.
Dobrze, teraz mamy, wprawdzie nie mamy epidemii, ale mamy w centrum Europy wojnę i mamy tutaj uchodźców, którzy też potrzebują pomocy lekarskiej. Czy zapewniacie im taką pomoc?
No to przełomowym rozwiązaniem było utworzenie poradni z takiej specjalistycznej, koordynacyjnej, gdzie lekarze z Ukrainy, którzy pracują od wielu lat u nas w szpitalu, właśnie mogą udzielić tej pierwszej pomocy uchodźcom, mogą skoordynować ich leczenie, proces leczenia, bo często jest tak, że te osoby, osoby starsze, osoby niepełnosprawne były pod opieką lekarską właśnie tam na miejscu, na Ukrainie i przerwały proces leczenia, dializy.
Leczenie.
Przecież dializy trzeba wykonywać każdego dnia, kilka razy w tygodniu, więc trzeba ich skoordynować i przekazać do dalszego leczenia. Trzeba ułatwić proces właśnie wdrożenia, poznania naszego systemu. To staramy się robić. W chwili obecnej jest teraz hospitalizowane 4 osoby, 2 osoby dorosłe, dwójka dzieci, więc ta skala ilości hospitalizowanych osób nie jest duża. Więcej pacjentów jest w trybie ambulatoryjnym, w trybie przychodnianym, gdzie przychodzą po udzielenie porady, ewentualnie wykonane badań, bądź skierowanie do dalszego leczenia.
Jasne. Czy pan może przyjmuje też lekarzy z Ukrainy, personel medyczny Ukrainy mogą pracować w naszym szpitalu? Jak to w ogóle wygląda?
Tak, oczywiście przejmujemy i zatrudniamy personel z Ukrainy. Już ten <laughs> proces tak naprawdę jest od wielu lat. To są wspaniali ludzie, są w pełni kompetentni, również uczą się poruszać po naszym systemie.
No właśnie.
Zupełnie są inne te systemy świadczeń zdrowotnych na Ukrainie, świadczeń zdrowotnych w Polsce jest zupełnie inny, więc na każdym oddziale pracują lekarze z Ukrainy, praktycznie w każdej poradni również pracują lekarze z Ukrainy i to się bardzo dobrze sprawdza. To połączenie lekarzy z Ukrainy, lekarzy z Polski bardzo dobrze się sprawdza, bo się bardzo mocno uzupełniają, a jednocześnie należy nadmienić, że mamy kryzys kadrowy w Polsce, ale to nie tylko pod względem lekarzy, również pielęgniarki, sanitariusze, salowe, to naprawdę na każdym szczeblu to dobrze działa.
Czyli tutaj mamy szansę, żeby wzbogacić się o personel międzynarodowy. Panie dyrektorze, nasz wywiad dobiegł końca. Proszę jak zwykle każdego rozmówcę, proszę o to, co by pan chciał jeszcze powiedzieć na koniec mieszkańcom naszego powiatu Bolesławca.
Muszę powiedzieć, że mieszkańcy naszego powiatu mogą się czuć bezpiecznie, że szpital inwestując przede wszystkim w kadrę, a po drugie wykonując, realizując inwestycje w szpital, w mury, w sprzęt medyczny, powoduje, że szpital naprawdę dobrze funkcjonuje i będzie jeszcze lepiej funkcjonował. I żeby to podsumować, ten okres zakończenia pandemii, postanowiłem, żeby 7 kwietnia właśnie nadać imię świętego Łukasza szpitalowi, żeby szpital przeszedł również tą taką przemianę od strony duchowej, ale jednocześnie takiej marketingowej czy wizualnej, co spowoduje lepszą otwartość dla szpitala.
Duchowej.
Również będzie nowa strona internetowa, również będą materiały komunikujące, co się dzieje u nas w szpitalu, tak aby maksymalnie otworzyć się na pacjenta.
Dziękuję panu bardzo serdecznie za rozmowę. Zapewniam pana, że 7 kwietnia będziemy również pokazywać nadanie tego imienia nowego szpitalowi w Bolesławcu. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, naszym gościem był dyrektor szpitala powiatowego, mówi, że w ogóle regionalnego, pan Kamil Barczyk. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.